Samorządności, samodecydowania mieszkańców o ich losie. Nigdy nie uwierzę w to, że jakiś polityk w Warszawie wie lepiej, czego ja potrzebuję.
Nie chcemy, żeby słyszały samotne tylko żywnością. Chcemy dobrej, silnej, nowoczesnej armii.
Przed wami uczestnik misji NATO w Afganistanie oraz Kosowie, Adrian Tomaszkiewicz.
Szanowni Państwo, drodzy przyjaciele! Jestem emerytowanym oficerem Wojska Polskiego. Służyłem w Polsce, w kraju naszym, jak i poza granicami państwa polskiego. W ramach Polskiego Kontyngentu Wojskowego.
Kultury i sztuki. Dlatego tutaj jesteśmy, bo chcemy położyć temu kres. Demokracja to słuchanie słabszych i to słuchanie mniejszości. Dziś ten głos władza, zła władza knebluje, a władza, która nie słucha obywateli, władza, której boją się obywatele, a nie odwrotnie, to władza autorytarna. I chcemy dziś powiedzieć głośno i wyraźnie: mamy dość!
Pokażmy im swoją siłę. Podnieście flagi do góry. Pokażcie wolną Polskę. Pokażcie wolnych ludzi. Pokażcie ludzi, którzy marzą, którzy chcą zmienić nasz kraj, którzy chcą, żeby przyszłość była bezpieczna, którzy chcą kraju europejskiego, którzy chcą Polski, w której możemy bezpiecznie budować wspólną przyszłość.
Jesteśmy tu, bo każda Polka i każdy Polak musi być akceptowalny. Nikogo nie można wykluczać ze społeczeństwa.